Kuźnia Ustroń w tym sezonie nie ma najlepszej formy, jeżeli chodzi o wyjazdy. Na ostatnie dziewięć spotkań rozegranych właśnie na obcym terenie piłkarze z Ustronia odnieśli aż sześć porażek. Wszystkim widzom za ekranami telewizorów może kawę i za chwilę rozpoczniemy to piłkarskie widowisko. Sparta dzisiaj w, w strojach czarnych z złotymi numerami, z kolei goście z Ustronia dzisiaj w niebieskich koszulkach i żółtych spodenkach. Ten zawodnik, a w międzyczasie rozpoczynamy. Przewaga w centymetrach po stronie Sparty Katowice, jednak tutaj zawodnik Kuźni Ustroń najwyżej. Nieudanie przejmują to goście. Bui w kierunku Rycki, nieudanie, przejmuje to Zambrano, jednak tutaj popełni mały błąd techniczny i być może teraz będzie sytuacja dla Kuźni. Bujok. Pokazuje się jeszcze Waliczek, być może do niego będzie zagranie, tak do tyłu, żeby dośrodkować tą piłkę. Decyduje się samodzielne dośrodkowanie, mamy strzał! I dośrodkuje Sobotka. Na krótko, zaskakujące rozegrali to teraz piłkarze Sparty. Zambrano w pole karne, jeszcze strzał! Blisko teraz Lipniak, poprzeczka, tylko jeszcze próbuje dobić Zambrano. A piłkę do Lipniaka, ten jeszcze tutaj próbował się złożyć do nożyc. Jeszcze strzał z dystansu Michalski na te zagrania w kierunku Bartłomieja Kędzierskiego, na uruchomienie. Na, na uruchomienie tego zawodnika, gdyż jak wiemy dysponuje on niesamowitą prędkością. Jeszcze teraz fauluje Adamczyk i mamy pierwszą żółtą kartkę. Zmiana ustawienia w drużynie gości teraz możemy zobaczyć zmianę na pięć trzy dwa, troszeczkę bardziej defensywną strategię. Teraz Kędzierski faulowany jeszcze Ligocki przez Wawocznego, który zostaje ukarany żółtym kartonikiem. Na środek, jednak nieudanie, Szlufarski jeszcze przejmuje, jeszcze teraz Bój na środku boiska, pokusi się uderzenie, zbiera się to uderzenie, jednak powstrzymuje go cały czas Kamilo, dośrodkowuje!
I tymczasem Kędzierski do środka, do Wawocznego. Teraz cztery, cztery na pięć. Przewagę ma, mają piłkarze z Ustronia w posiadaniu zawodników. Jeszcze tutaj próba dośrodkowania, jednak ostatecznie to Jasek łapie piłkę. Utrzymuje posiadanie. Bernard. Bernard, pokazuje się tam jeszcze Szlufarski na dobiegnięcie i ten decyduje się jednak na zagranie do Rycki. Rycka strzela i mamy pierwszą bramkę dla drużyny Kuźni Ustroń. Świetnie rozegrana akcja. Podanie na lewą stronę do Michała Rycki. Może teraz jeszcze Sparta pokusi się o kontrę. Wawoczny prostopadle do Kędzierskiego. Kędzierski. Goni go jeszcze Ligocki. Ale Kędzierski pokazuje teraz charakter, podaje prostopadle. Próbował zagrać do Goncerza, jednak świetnie teraz zainterweniowali obrońcy Kuźni. Jeszcze dośrodkowanie w pole karne blisko strzelenia bramki. Kędzierski, jeszcze strzał! Jeszcze raz Kędzierski. Kędzierski faulował na jego zawodników Kuźni Ustroń i na tym zakończymy. Oraz z numerem osiemnastym Dawid Lipniak. Grać głową chociażby Jewgenij Zakarczenko, który w dwóch meczach z rzędu strzelił dwie bramki z główki. Dośrodkowanie i teraz bliski przecięcia piłki. Michalski. Do Goncerza, Goncerz. Uwalnia się ze swojej gry. Jeszcze raz Goncerz. Goncerz środek pola, ale nie było nikogo, który by przeciął tą piłkę. Jeszcze tutaj Mazurek strzela z dystansu i mamy bramkę! Co za strzał Pawła Mazurka! Po prostu nie do opisania. Przepiękny strzał z dystansu. To był chyba około trzydziesty piąty metr. I mamy bramkę na jeden do jednego. No bramka dosłownie z niczego. Bramka, której wielu ludzi by sobie nie wymarzyło. A tutaj w Katowicach Paweł Mazurek. Jednak już możemy zobaczyć, że Gonzo kieruje się w pole karne. Teraz Sobotka. Mazurek strzela po ziemi! Tutaj liczył, liczył teraz, że Jasek odbije tą piłkę. Bui. Próbował prostopadle, jednak Kamilo interweniuje i teraz może Mateusz Mazurek. Popychany jednak cały czas walczy o piłkę. Mazurek, była ręka, ale sędzia się nie dopatrzył. Jeszcze mamy strzał zablokowany. No tutaj ewidentna ręka, której arbiter główny nie zauważył. Jeszcze tutaj sędzia podbiega z żółtym kartonikiem do ławki rezerwowych Sparty Katowice. Sobotka. Na lewej stronie pokazuje się Łączek, do niego zagranie, dośrodkowanie w pole karne. Dobrze, interweniuje Jasek.
Byłego, byłego zawodnika, chociażby Górnika Zabrze, zdobywcy Pucharu Polski. Jeszcze teraz mamy strzał! Co za uderzenie! Kolejna piękna bramka piłkarzy Sparty Katowice i teraz drugi z braci Mazurek. Mateusz Mazurek, proszę Państwa! Piąta bramka w tym sezonie tego zawodnika, ale co to było za uderzenie? No dzisiaj bracia Mazurek no mają jakiś sposób na strzelenie przepięknych bramek. Adamowi Jaskowi najpierw Paweł uderzeniem z trzydziestu pięciu metrów, jednak na nic się to zdało. Jeszcze teraz Rycka próbuje atakować. Mamy strzał! Ale Kucharski broni. I teraz zobaczymy, jak wykorzystają, wykorzystają to piłkarze Kuźni. Sikora teraz popycha Camilo Torresa. Ukarany żółtą kartką zarówno Camilo Torres, jak i Adrian Sikora. No tutaj, jak rozumiem, decyzję żółtej kartki dla Adriana Sikory, tak lekko nie rozumiem jej w stosunku do Camilo Torresa. Mateusza Mazurka, a ze strony Kuźni Ustroń Kamila Szlufarskiego. Teraz jeszcze faulowany Pytel przez wcześniej wspomnianego Pawła Mazurka, który zostaje ukarany żółtym kartonikiem. Jeszcze raz Pietraczyk. Zauważa Waliczka. Waliczek jednak dobrze interweniuje Zambrano. Tutaj jednak mamy przewinienie i ukarany zostaje Kolumbijczyk żółtym kartonikiem. Wybicie piłki i to jednak Zakarczenko wybija daleko, jak najdalej. Jeszcze do tego dobiega Goncerz. Ostatecznie przejmuje Zambrano, Zambrano! Prostopadle do Łączka, ale na pozycji spalonej Kamil Łączek. Ale to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent była ostatnia akcja tego meczu. Jeszcze Kamil Łączek w ostatniej minucie ukarany żółtym kartonikiem. I Mateusz Długosz kończy ostatni mecz tego sezonu. Sparta Katowice wygrywa po zaciętym boju dwa do jednego.